No cześć moi drodzy, z tej strony Ogniem Plujący po cichu. W dzisiejszej części Age of Sigmar po polsku wracamy do Sigmara. Tym razem kolejny kawałeczek Sigmarilionu. Będziemy omawiać różne jednostki. No i jako że maluję właśnie Myrmourn Banshees, no to będziemy gadać o nich. No, zacznijmy może o nazwie, co na polskie tłumaczenie, no Banshee, no to wiecie co to jest, nie? Banshee, upiorzyca, tam wyjąca, to podobne, ale Myrmourn e, składa się z takich jakby dwóch słówek fajnych. Myr, e, czyli skandynawskie bagno, e, jakieś, e, no coś w tym stylu, bagno, zalewisko takie. No a mourn e, to żałoba, mourning, e, także macie też lekcję angielskiego z ogniem. No i cóż tam. E, no w każdym razie siedzę sobie, maluję je teraz i stwierdziłem, że popatrzę troszkę na ich historię, zobaczę e, skąd się paskudy biorą, co są, e, dlaczego są takie jakie są, bo są interesującymi jednostkami, mają fajne historie. E, więc w pierwszej kolejności były to kobiety, które e, za życia praktykowały magię, czyli czarownice, wróżki, e, teściowe, coś w tym deseń, także tu mam nadzieję, że moja teściowa nie słyszy, ale co tam. E, także czarownice, wróżki teściowe i tym podobne sprawy. E, jednym słowem różnego rodzaju e, wiedziemki. E, posiadały one jakieś zdolności magii i w trakcie, nie wiem, próby dowiedzenia się więcej o magii, e, zapomniały o tym, że Nagash e, jako władca podziemia i władca śmierci, a przynajmniej za takiego się uważa, e, powinien też być e, przez nie skonsultowany, albo przynajmniej, żeby e, o nim pamiętały. No ale jak to często bywa, e, ten, kto szuka władzy, zapomina o tych, którzy już tą władzę mają e, i nie zwraca na nich uwagi. No i dlatego też po śmierci, kiedy już e, przyszło im się umrzeć, e, zostały one skazane na e, bycie właśnie tymi upiorzycami. E, no i mają też problem, no bo bycie upiorem pół biedy, e, bycie upiorem, który kiedyś władał magią, ujdzie, e, bycie upiorem, który e, ma ochotę jeść magię, to jest całkiem inna zabawa. A więc e, one cierpią cały czas właśnie na jakiś taki nienaturalny głód, nienaturalny głód magii. E, nie znoszą e, magów, nie znoszą jakiegokolwiek rodzaju magii i starają się też to skonsumować. To jest jedyna rzecz, która potrafi je jakby nakarmić. E, czyli właśnie magia i tym podobne cuda niewidy. E, co jeszcze mają? No, uzbrojone są w te, jak widzicie, jeszcze tutaj niepomalowane, e, e, jak oni to ładnie tutaj nazwali? E, szkielety, Boże, szkielety, sztylety. Jezu, polska mowa być trudna języka, a kali jeść nie pić. Przynajmniej powinien mniej pić, zanim nagrywa. E, w każdym razie uzbrojone są w te e, lodowe sztylety, które zawierają podobno esencję życiową i esencję magiczną, co najważniejsze, e, z tych, którzy właśnie magią się obecnie parają, głównie z zazdrości i z tym podobnych efektów. Także zobaczmy, jakie mają zdolności. War Scrolli. Ruch osiem cali, jedna rana na każdą, czyli tak mniej więcej norma. Save cztery plus, no to tu też żadnych cudów, niewidów nie ma. Bravery dziesięć to jest w miarę standardowe u nieumarłych, no bo wiadomo, jak nie żyjesz, no to raczej się śmierci już bać nie będziesz. Raczej oczekiwane, nie? E, czyli normalne w sumie u nieumarłych, ten sam poziom co zawsze. E, ze zdolności oddział Myrmourn Banshee może mieć dowolną ilość modeli i każdy z nich, każdy z modeli jest uzbrojony właśnie w ten Chill Dagger, e, ten taki chłodny sztylet. Patrzą tam na mnie, jak nagrywam, pewnie zostali ostrzeżeni, no ale patrzą. E, także każdy jest uzbrojony w ten chłodny sztylet. Wszystkie e, Myrmourn Banshees potrafią latać, e, co może wpłynąć troszkę na e, wasz układ armii. Fajnie jest mieć coś, co siedzi gdzieś za płotem i nagle atakuje wroga bez latania, bez cudów, bez e, obchodzenia tego płotu, bez różnych kombinacji. Jedziemy dalej z tymi łoszami. Nawet, nawet nie wiem, w sumie coś tam może widzicie, bo troszkę inaczej to ustawiłem. E, potem jakie mają zdolności? No Ethereal, czyli nierzeczywiste. No jak wszystkie jednostki e, Nighthauntów są one nierzeczywiste, czyli ignorują wszystkie modyfikatory, czy pozytywne, czy negatywne do swoich e, rzutów, do ataku na tą jednostkę i tej jednostki. E, a nie, save rolle, e, czyli ignorują save rolle, pozytywne i negatywne, wszystkie bonusy, do ataków e, na tą jednostkę. Zjadacze czarów. E, raz w trakcie swojej e, tury e, dowodzenia Hero Phase jednostka ta, jeżeli jest w promieniu osiemnastu cali od maga, wrogiego maga, może rzut, który rzuca czar, może spróbować pozbyć się tego czaru w ten sam sposób, jakby była magiem.
Czyli troszkę to ułatwia sprawę, bo jakby na, na dobrą sprawę macie kolejnego maga na stole, który może tylko e, unbindować czary. E, I tak samo za każde cztery figurki, e, cztery postacie w oddziale, cztery jednostki w oddziale, e, możecie dodać jeden do e, rzutu na rozpraszanie magii, czyli na unbinding, e, co poprawia to troszkę. I tak samo e, dodajecie jeden do, e, jeżeli udało im się pozbyć jakiegoś czaru, dodajecie jeden do ataków tej jednostki, czyli w tym momencie każdy ma dwa ataki zamiast jednego. Zaraz będziemy gadać o tych sztyletach. I tak samo, jeżeli jest w promieniu sześciu cali od niekończącego się czaru, Endless Spell, jednostka ta może spróbować rozproszyć ten sam czar, tak jakby była magiem. Jeżeli uda im się, to jednostka dostaje D trzy Mortal Wound, ale dodaje jeden do tego, co zostało. Także są w stanie pozbyć się niekończących czarów, ale ich to troszkę boli. A jeżeli chodzi o ataki, no to poza tymi właśnie ciekawymi zdolnościami czarowa, dotyczącymi czarów, mają one co? No te sztylety, zasięg jeden, jeden atak, plus cztery do trafienia, plus dwa do zranienia, rend minus dwa, co jest dość ciekawe, bo ci potrafią zaboleć. I to zaboleć bardzo mocno, jeżeli by chcieli. No i do tego damage D trzy, czyli trzy obrażenia za każdym razem. No to to już te sztyleciki nagle pokazują się troszkę potężniejsze niż zwykle. No i ostatnia rzecz, keywordy jakie są, to keywordy Death, Malignant, Nighthaunt, Summonable, czyli możecie je przywywo-, przy-, przywoływać na stół, i Myrmourn Banshees. Do tego, no cóż, tyle, jeżeli chodzi o tych. Także cały oddział, ja ich tam mam osiem, właśnie się składa do kupy. Cały oddział, no dopiero będziemy. No, chyba zobaczyliście moją biedną twarz. Albo nie, zakryję ją. Cierpcie. A więc cały oddział, dowolna ilość jednostek, minimum cztery, żeby to się opłacało. Jeżeli macie osiem, no to w tym momencie on już potrafi dość dobrze pokombinować z czarami. A więc do usłyszenia już w następnej części. Jakbyście chcieli jakąś inną jednostkę, dajcie znać, a ja spróbuję znaleźć Warscrolle, spróbuję opisać i coś wam o nich opowiedzieć. Do usłyszenia już w następnej części. Hej!